Witaj, oto czytanie dla zodiakalnych ryb na tydzień od 28 października do 3 listopada 2024. To jest czytanie kolektywne, bierz to, co z Tobą rezonuje. Najpierw sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię w tym tygodniu, później zapytam, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć, a na końcu będzie pozytywny przekaz na temat tego, co miłego szykuje dla Ciebie Wszechświat w tym tygodniu. Także warto zostać do końca. Ok, zobaczymy, jaka energia prowadzi ryby. Mocna i pomocna, słyszę. Bogini Una, która mówi, że to coś jest łatwe do zrobienia, ale też w angielskiej wersji tych kart jest tutaj napisane easy does it i to nie jest dokładnie takie tłumaczenie jak tutaj. To też energia tej karty mówi o tym, żeby brać w tym tygodniu wszystko na spokojnie, nie ma potrzeby się spieszyć lub robić coś na siłę. Na wszystko jest odpowiedni czas, tak? Także tutaj warto afirmować pozytywne rozwiązania, pokojowe rozwiązania też, bo one są dla Ciebie dostępne. W tym tygodniu też mogą być dla Was jakieś lekcje cierpliwości, jeśli jeszcze ich potrzebujecie. To oczywiście nie dla wszystkich. Dobrze, zobaczmy teraz, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć na temat tego tygodnia. No, niektórzy z Was są sfrustrowani, że coś długo idzie. <laughs> Już tutaj widzę po tej karcie. Zaraz zobaczymy całą wiadomość. Aha. Okej. Tak, no właśnie, już mówię, o co chodzi. Zacznę od karty miesiąca, bo ona nam mówi o tym, od kiedy coś Was frustruje. Mamy kartę czerwca, więc tutaj możecie na coś czekać, próbować coś zrobić, osiągnąć, załatwić od czerwca albo od okresu letniego. Może to też być 6 tygodni, 6 miesięcy, w rzadkich przypadkach 6 lat, ale to nie, raczej do tych 6 miesięcy bym się zamknęła tutaj, tak intuicyjnie. I to, że nie możecie tego załatwić, bardzo Was frustruje. Czujecie się ograniczeni, zwłaszcza, uwaga, zwłaszcza finansowo czujecie się ograniczeni. Jest karta, która mówi o tym, że mocno zwracacie uwagę na swoje finanse, że trzeba na nie zwrócić uwagę, że one ciągle Was zajmują i no to już jest frustrujące, że nie możecie dojść do przełomu, czegoś zrobić, chcecie coś przyspieszyć, a wszechświat mówi, nie ma potrzeby się spieszyć. Na wszystko jest odpowiedni czas. I to było dosyć frustrujące dla wielu z Was. I w tym tygodniu może pojawić się okazja, która będzie trochę ryzykowna, ale może Ci się wydawać, że przyspieszy sprawy. Jednak wszechświat mówi, uważaj, nie ryzykuj, zrób to po kolei, to i tak do Ciebie przyjdzie. Może jeszcze nie w tym tygodniu, ale przyjdzie. O tym kiedy to za chwileczkę. Tutaj w tej sprawie wokół Twoich finansów, stabilności życiowej i tak dalej, ktoś Ci pomoże. Mamy kartę starszej kobiety, ale to może być też mężczyzna, tak? Czytanie kolektywne i kartę głębokiej przyjaźni z kimś o tej samej płci. Więc to będzie osoba od Ciebie albo starsza wiekiem, albo doświadczeniem w czymś. I spotkacie się bądź porozmawiacie i wskazówki tej osoby pokażą Wam, że to ryzykowne posunięcie nie jest dobre, pokaże Wam ta osoba inną drogę, to będzie jakaś pomocna rada w kierunku rozwiązania Twojej sprawy. I to wszystko doprowadzi w przyszłości do pozytywnych zmian. Czuję, że ta zmiana może zajść za 6 dni, 6 tygodni bądź 6 miesięcy też. W rzadkich przypadkach w czerwcu przyszłego roku, jeśli sprawa jest bardzo skomplikowana, ale mamy tutaj kartę łatwe do zrobienia, więc też raczej w większości przypadków bym się tutaj zamknęła w tych 6 miesiącach maksymalnie. I tutaj pieniądze będą szły w Twoją stronę dzięki tej zmianie, dzięki tej poradzie kogoś. Może to też doprowadzić dla wielu z Was do awansu albo zwiększenia, podwyższenia swojej pozycji społecznej w jakiś sposób. Niektórzy z Was założą własną firmę i będą ją rozkręcać. I też inna wiadomość, no może tutaj być jakaś wiadomość o ciąży Twojej, Twojej partnerki albo w Twojej rodzinie. Bierz to, co z Tobą rezonuje, bo to jest czytanie kolektywne. Dobrze, zodiakalne ryby. Teraz dla Was sprawdzę, co pozytywnego szykuje Wszechświat na ten tydzień. A jeśli to czytanie Ci się podoba, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Kochani subskrybenci, bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, wspieracie mnie, oglądacie, lajkujecie, wysyłacie dalej, to jest cudowne. Będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe, prywatne czytanie ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie tego filmu. W opisie jest też mój adres e-mail. Jeśli chcesz umówić się na sesję z czytaniem prywatnym, to napisz do mnie wiadomość. Ok. Co miłego i pozytywnego szykuje Wszechświat dla zodiakalnych ryb na ten tydzień? Bo tutaj w tym tygodniu na pewno jest przełom w jakiejś frustrującej sprawie, który doprowadzi do pozytywnych zmian. Ale co jeszcze dobrego będzie dla ryb? Tak, tutaj ta rada od tej mądrej osoby jest naprawdę ważna, bo znowu się pojawia w pozytywnym ustawieniu, więc to jest bardzo ważne, żeby się z kimś spotkać, porozmawiać. Słyszę, absolutnie nie odmawiaj spotkania z kimś takim, w sensie nie przestawiaj go, nie odsuwaj w czasie. Ono jest bardzo ważne. Tak. Tutaj też wielu z Was miało wrażenie od jakiegoś czasu, że ktoś jest przeciwko Wam, jakieś osoby bądź energie. Coś było dla Was utrudnione. I w tym tygodniu to się zmienia, tak? Bo mamy tutaj to ustawienie, co jest pozytywnego. To było coś, co wielu z Was złościło, ale właśnie w tym tygodniu już jesteś na takim poziomie cierpliwości, że już Cię to nie złości, już też wiesz, jakie kroki podjąć, żeby iść do przodu. Oczywiście kontroluj swoją złość, żeby tutaj nie napsuć swojej energii, też potrzebuję chyba to powiedzieć tutaj.
I też w tym tygodniu zdajesz sobie sprawę, że do czegoś podchodziłeś, podchodziłaś nieodpowiednio, w takim sensie albo rozumienia czegoś, albo spojrzenia na daną sytuację, w której coś straciłeś, straciłaś, jakiś ból serca z powodu straty i też po rozmowie z tą osobą zrozumiesz, że to nie do końca była strata, że to się potrzebowało, że była potrzeba, żeby to się wydarzyło i będziesz miała nowe podejście do jakiejś sprawy z przeszłości i to doprowadzi do uzdrowienia w Twojej energii. Inna wiadomość z tą kartą, niektórzy podejmą decyzję o przeprowadzce albo niektórzy się przeprowadzają w tym tygodniu, no i zawsze jest jakiś sentyment, nostalgia za tym starym miejscem, więc tak trochę będzie słodko-gorzko. Jeżeli będzie jakaś lekcja jeszcze życiowa a propos energii innych osób i gniewu, nie martw się, aniołowie są z tobą, wspierają cię, więc tutaj nikt nie może ci zrobić krzywdy, ty też to zrozumiesz i właśnie dzięki temu odbierzesz moc tym osobom, więc to jest bardzo pozytywna supermoc, tak? To, że potrafisz się chronić, jeszcze korzystać z anielskiej pomocy, z pomocy energii wszechświata. Tutaj w tym tygodniu też będziesz mieć czas na odpoczynek albo na zaplanowanie jakiejś podróży, albo właśnie na podróżowanie też. Będzie przestrzeń. I najważniejsze właśnie to, co się dzieje dla Ciebie, zodiakalna rybo, to jest to, co już tutaj nam się pokazywało. Rozpoczyna się jakiś ważny łańcuch wydarzeń, zmiana w energii i te zmiany zmienią Twoje życie, będą miały mocny wpływ na Ciebie. Dlatego też warto odpocząć, bo widzę, że szykujesz się do bardziej intensywnego okresu. Dlatego też wszechświat daje Ci czas na odpoczynek, tak? I mówi, nie ma potrzeby spieszyć się lub robić coś na siłę, na wszystko jest odpowiedni czas. I z tym słyszę wiadomość dla Ciebie, zodiakalna rybo, żeby właśnie teraz odpocząć, bo niedługo już nie będzie czasu, bo tyle rzeczy ruszy w Twoim życiu, jakaś nowa pozycja albo nowy biznes, jakieś wydarzenia bardzo mocno zmieniające Twoje życie ruszą, będzie intensywnie, dlatego w tym tygodniu wszechświat daje Ci jeszcze czas na odpoczynek albo na zaplanowanie odpoczynku, bo później po prostu już nie będzie na to przestrzeni, więc daj sobie na to czas i ten czas wolny jest też darem od wszechświata.
Zodiakalna rybo. Zapraszam Cię na czytanie Wybierz kartę na temat tego, jak zmieni się Twoje życie w ciągu 6 miesięcy. Tutaj nam się ta szóstka pojawiła. Ten film jest na ekranie. Zapraszam Cię też na Twoje czytanie na listopad 2024. Również jest na ekranie. Dziękuję i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego.